Myśmy są pojebani, przyszliśmy sobie e, o, w Tatry. Maćki, weźcie bliżej.
Ja bym chciał, ja bym chciał mamusię pozdrowić. Cześć mamusiu.
Pozdrawiam piwniczną.
Pozdrawiam wszystkie moje byłe.
Bardziej ta aktualna.
Ile szczęścia zrobiłem
Trzeba imienia wymienić jeszcze. Imiona wszystkich.
Może to, to kurwa.
z, z, z imienia, z imienia, no to, to musiałbym się zastanowić o literki A po początek i wszystkie imiona A.
Alfabet cały wyjebać.
Nie no, to Angela, to jest dla ciebie, żebyś się wkurwiała, zobaczyła, jak było fajnie.
No, ty jesteś na A! <laughs>
<laughs> Właśnie, jesteś na A, także jesteś pierwsza w alfabecie.
No, i czuj się jako pierwsza.
Pierwszy były ostatnimi, nie? Dawaj, robimy teraz jajo.
Ściągaj bluzę.
Yy, młody ma dotknąć tą dziewczynę tam z przodu, za kolano i wrócić.
Pokaż pachy. Pokaż bobra na klacie, ty.
Ej, pomaga, kurwa, pojebało całkiem.
Dawaj, start, tylko taki no pełny speedzie.
Dawaj.
A co ja im zrobić?
Dawaj, dawaj, dawaj.
Powiedz, że ją chłop...
Chwyci za no kolano i ten.
chłopaki, lachersi ją pozdrawiają.
Tak.
Powiedz, że ten...
Ale która, którą?
Powiedz, że ten czarny w okularach.
Który ci się bardziej podoba?
No. Łysy czy okulary? Teściowa się będzie śmiała, patrzcie, patrzcie. <laughs> Z którym chciała się umówić?
Ech.
Z łysym czy z czarnym? Z okularem.
A, to się zaczęły śmiać.
A z którym?
Nic nie powiedziały.
Nic nie powiedziałem?
Nie. Mówię, że...
No mów, mów!
Ten, wiesz, poleciałem sobie do nich ładnie. I mówię, widzisz tam tych panów? Pozdrawiają was i, chciał, i pytają się, z którym by was się chciały umówić. Nie. A one nie, no śmiech, nie? I pytają się, czy mogą pomachać. <laughs> Pomachały. Ale te babki po lewej stronie to jest kobiety. Po prawej stronie pytają się, czy mogą pomachać. Mówię, proszę bardzo, ucieszył się panowie. I zacząłem machać i strasznie ucieszone były.
Między nimi możesz siąść. Przytulić je i możesz wracać.
Tak. Powiedz, że chł- ten
Kurwa mać.
Już, trzy, cztery.
chłopaki od kamery je pozdrawiają. Ej, teściu ci już pół chałupy nie przepisze.
<laughs> Kurwa, Mati, kurwa, mi się kręci.
Is it possible? Is it possible to? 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 Try to catch the shadow.
Dalej!
Is it possible to?
Ale...
No more pills to swallow.
O! Mam to!
O to chodziło.
No super, będzie ujęcie, kurwa.
Teraz mam oglądane, chłopie. W ciemno. Nic nie muszę już robić.
Jest.
Rafał, opowiedz nam, jak to się stało. Co się stało?
Masz, masz to?
Rafał, no powiedz nam.
Wybudziłem się. Po prostu sobie biegłem.
Do komuny nie pójdziesz.
Poślizgnąłem się i się wywaliłem.
Jak to się robi, Rafał? Powiedz nam.
No nie no, po prostu... Nie, nie, nie.
Ja tak czułem, że tak będzie. No ale... Rafał, możesz jeszcze raz wywrócić? Serio nie.
Dość tego.
Góry chyba nie są dla ciebie, Rafał.